Dance, dance, dance! Tańczymy, bawimy się, a to dlatego, że udzielił mi się taki właśnie wyjątkowy klimat. Jak już dobrze zauważyliście, mam tutaj nowości z serii LOL Surprise OMG Dance, Dance, Dance! I to aż wszystkie cztery laleczki, które czekają na dzisiejszy unboxing. Wy oczywiście, kochani, w komentarzu na dole piszcie SylwiaTestuje. Każdy, kto tak napisze, dostanie ode mnie przypięte serduszko.
A teraz dosłownie króciutki komunikat.
Lubicie kreatywne zabawy? Lubicie wycinać, kleić i tworzyć coś samodzielnie? Bo jeśli tak, to zapraszam Was na zupełnie nowy kanał na YouTubie, w którym to razem z moimi przyjaciółkami tworzę takie oto fantastyczne domki. Ostatnia moja praca to na przykład ten oto przepiękny piracki domek, w którym może zamieszkać na przykład jakaś laleczka LOL Surprise. Takie domki zrobione w całości przez nas, przeze mnie, przez Izę z kanału Mega Dyskont oraz przez Crazy Monię. Tak więc tworzymy idealną drużynkę. Są wykonane w całości z kartonu. Bardzo Was zachęcam do tego, abyście wskoczyli na ten kanał. Jeżeli chcecie, to link jest na dole w opisie pod tym filmem. I koniecznie musicie pod filmami napisać, że jesteście od Sylwii Testuje. Ogłoszenia skończone, to teraz wracamy do moich Dance, Dance, Dance. Oczywiście wpadajcie jeszcze, kochani, na mojego Instagrama, bo tam bardzo dużo zdjęć nowości. Piszcie również pod najnowszym postem ze zdjęciami tych laleczek, że jesteście z YouTube'a, a jeżeli będzie Was tam coraz więcej, to na pewno wkrótce zorganizuję konkurs. Przenosimy się na specjalny kanał telewizyjny, w którym to wystąpią te cztery fantastyczne dziewczyny. Na pewno każda z nich ma swój niepowtarzalny dance, dance, dance styl. Od której by tutaj zacząć unboxing, bo oczywiście w tym odcinku poznamy całą kolekcję czterech laleczek. Sięgnęłam po ten kartonik, w którym to mamy Miss Royale i na pierwszy rzut oka wygląda troszeczkę jak jakaś królowa. Widzę strzałeczkę z tej strony, więc chyba nie pozostaje mi nic innego jak po prostu wyciągnąć to. OMG! O wow! Patrzcie na to! Ależ ona ma przepiękne włosy. Po wyciągnięciu wygląda jeszcze piękniej. Wow! Mówiłam Wam, że kojarzy mi się ona z jakimś takim królewskim balem. Zobaczcie tylko te włosy. Muszę to przyznać, jako SylwiaTestuje, że to są chyba najpiękniejsze włosy kolorystycznie, jeśli chodzi o fryzurę, jakie miały do tej pory laleczki OMG. Strój to już w ogóle odjechany styl. Ewidentnie nawiązuje do jakiejś takiej epoki barokowej, epoki królewskiej. Mamy tutaj takie rękawki, mamy tutaj, zobaczcie, taką jakby narzutkę na strój, zrobioną jakby z takiej siateczki. Są zakolanówki i przepiękne buty na obcasie. Nasza lalka mieszka w takim przepięknym pokoiku. Nawet te podstawki dla laleczek OMG są inaczej zaprojektowane w tej serii. Jeszcze tutaj dwa pudełeczka, jest futerał. Wow, z ciuszkami do przebrania. O, O wow, patrzcie na to! To jest spódniczka w ten sposób zapinana, taka bananówka to się nazywa. O wow, jest zrobiona z tego samego materiału co rękawki. I mamy jeszcze tutaj gadżety. Cóż takiego się tutaj kryje? Znowu mamy to światełko. Zobaczcie, w ten sposób możemy poświecić oczywiście w ciemności na naszą laleczkę i pokażą nam się jakieś super ukryte rzeczy. I na końcu mamy ulala, wow, czegoś takiego jeszcze nie było, to jest wachlarz. Myślę, że fajnym pomysłem jest zorganizowanie jakiegoś pokazu mody w tym odcinku. No tak, więc prezentuje się pierwsza z laleczek OMG, no i koniecznie głosujcie, która z nich waszym zdaniem jest najpiękniejsza. Ale chwila, chwila, zanim przejdę do kolejnego zestawu, tu jest jeszcze jedna niespodzianka. Widzę tutaj jakieś strzałeczki. Odegnijmy sobie zatem tutaj tę część. O, tutaj jest pokazana laleczka. I ona niby co? Aha, że niby się porusza. Zobaczcie tutaj na jej nogi. To jest niby ten jej dance, dance, dance taniec. Wybrałam laleczkę numer 2. Tym razem jest ona z kanału 6, bo cała ta seria jest taka jakby telewizyjna. I jest to Major Lady. Zobaczcie w ogóle pudełeczka. To są jakby odbiorniki telewizyjne, tak mi się wydaje. No chyba nie radio, z tego co mi się wydaje. Mam nadzieję, że ta laleczka będzie miała takie okulary, zatem zobaczmy. Jest strzałeczka, pociągamy. O, jakie piękne, rude włosy! Oto w pokoju dyskotekowym pojawia się ona. Wow! OMG! Tutaj od razu chcę się krzyknąć, bo ona wygląda po prostu bosko. Kolejna laleczka, która ma przepiękne, długie, długie włosy. W jej przypadku to są włosy takie rudo-pomarańczowe. Nie wiem, czy którakolwiek z laleczek OMG wcześniej miała taki kolor włosów. Strój to jest w ogóle czad. Zrobiony z dwóch różnych materiałów. Czarne w paski i granatowy, połączone ze sobą. Patrzcie na te buty. To są dopiero fashionistki, prawdziwe dziewczyny, które się niczego nie boją. Mam tutaj oczywiście stojaczek, w który możemy sobie wsadzić naszą laleczkę. No dzięki temu prezentuje się po prostu idealnie, szczególnie w tym swoim pomarańczowym, dyskotekowym pokoju. Jakież my tutaj będziemy mieli dodatki? Po pierwsze, O wow, nie po pierwsze, tylko po pięciokrot, bo tutaj jest mnóstwo rzeczy. Są te okulary, o których Wam mówiłam, że miałam nadzieję, że one będą dołączone. Jest nasze światełko, jest chyba pasek, taki srebrny w gwiazdki. Cóż tutaj jeszcze jest? Czy to jest jakaś zawieszka do włosów? Tak mi się wydaje, taki ring. <gasps> Kolczyki! Wow, jaka odważna dziewczyna nosi dwa różne. Mamy tutaj błyskawice i gwiazdki. To co w takim razie kryje się tu? To jest jakiś element garderoby oczywiście. Jest to peleryna! Ulala! No tego się nie spodziewałam. Peleryna taka nawet jakby superbohatera. Dance, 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 kandydatki są już tutaj. No jestem ciekawa, czy któraś z nich jest Waszą faworytką, ale spokojnie. Bo mamy tutaj przecież jeszcze aż dwie laleczki. Czas na przepiękną laleczkę o imieniu Virtuella. I ona, słuchajcie, jest jakby taka z gry komputerowej trochę wyjęta. Mega mi się podoba, super taka tajemnicza. To zobaczmy, jak na żywo się prezentuje. Czy faktycznie ma takie super fajne różowe włosy. O wow! OMG! Ona jest faktycznie mega! O wow! Ona ma warkoczyki tutaj zaplecione. Jak pewna laleczka z pierwszej serii. Jestem ciekawa, czy wiecie, o którą laleczkę mi chodzi. Piszcie to na dole w komentarzu. Tutaj mamy te wszystkie gadżety. Oczywiście każda laleczka ma jeszcze dołączone takie czasopismo. O, ależ ona jest przepiękna. Jaki ma fajny makijaż. Miałam rację, mamy tutaj jakby taki wirtualny świat prosto z gry komputerowej, w którym to jest ona. Przepiękna, idealna po prostu moim zdaniem. Wiecie co, te włosy są tak przyjemne i milutkie, że ma się ochotę cały czas dotykać. Wow, jej strój to nawet jest ciężki do opisania, bo to niby kawałek koszulki tu, tutaj jakiś top, dziwne spodnie wycięte z takim paskiem, kończą się tutaj przy butach, do tego jakby wystają nam jeszcze body spod spodu. O wow, mega to się prezentuje. Tradycyjnie jest tutaj oczywiście jeszcze stojaczek, który należy sobie złożyć. I jeszcze tajemnicze pudełeczko LOL OMG. Akurat tutaj jest takie w kolorze miętowym.
W środku oczywiście mamy papierek. O, cóż to? O wow, mamy okulary! Trochę wygląda to jak daszek, ale to są okulary takie cybernetyczne, do grania jakby w takich, wiecie co, grach specjalnych. Są również kolczyki, no oczywiście to światełko. Jeśli chodzi o strój, cóż my tutaj mamy dołączone jeszcze? To jest kurteczka. O, w ten sposób się prezentuje. Mega, mega fajna. Kurteczka również taka ciężka do opisania, bo niby czarna, z różowym i z zielonymi takimi śliskimi rękawkami. Dance, dance, dance! Możemy rozpocząć jakiś super fajny konkurs taneczny, ale najpierw konkurs piękności. Mamy 3 kandydatki, a przed nami jeszcze przepiękna B-Gurl. Wow, ona będzie miała super fajną fryzurkę. Mega lubię coś takiego. Jest strzałeczka i tadam! O rany, ona wygląda trochę jak sportowiec. Ma dresy ubrane. Wygląda jak piłkarka albo jak sędzia podczas meczu piłkarskiego. Tutaj są te włosy namalowane jakby na czole, no i wszystkie gadżety. Jeśli chodzi o pokój, który skrywał się w środku, prezentuje się on tutaj i jest to taki widok na ulicę, więc mamy streetową laleczkę, która ma bardzo odważny styl i warkoczyki plecione tutaj już od samej góry. O wow, czarno-białe włosy już były kiedyś w laleczkach OMG, no ale te są naprawdę wyjątkowe. Zobaczcie na ten strój, ma super fajny top, jakby szła na ćwiczenia. O właśnie, albo ona po prostu tańczy, wiecie, taki taniec uliczny, na przykład hip-hop. Tym razem jest różowe pudełeczko. Tadam! Na pewno będzie to światełko i coś jeszcze. Są kolczyki. Uuu, la la, fajnie wyglądają. I mamy jeszcze okulary. Dance, dance, dance. Sorry, ale po prostu tak mi się ubzdurało. Co to? Kurtka zimowa? My czekamy już na wiosnę, drogie LOL Surprise. Nie chcemy tutaj już zimy. Chcemy wyjść na dwór, na spacerek, posłuchać, jak ptaszki śpiewają. A tutaj zdecydowanie mamy kurtkę zimową. No ewidentnie taka puchówka, chociaż fajna stylowa, taka świecąca, a w środku różowa.
I tak oto prezentuje się cała kolekcja czterech najnowszych LOL Surprise OMG z serii Dance, Dance, Dance. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, macie swoją faworytkę. Ja już wiecie co, mam jedną z tych laleczek, powiem Wam tylko, że była ona na samym początku. Jestem ciekawa w ogóle, jak dziewczyny potrafią tańczyć. Czy właśnie jest to hip-hop, czy taniec klasyczny, czy jakiś disco. Nie do końca wiadomo, w każdym bądź razie wyglądają po prostu zjawiskowo.
Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Pamiętajcie, aby zostawić kciuka do góry. Pamiętajcie, aby wpaść na mój kanał Rainbow House, na którym to pokazuję razem z moimi przyjaciółkami, jak robić samemu fantastyczne domki, na przykład dla Waszych laleczek LOL Surprise.
Ja się już z Wami żegnam. Pamiętajcie, że więcej możecie mnie zobaczyć jeszcze na TikToku oraz na moim Instagramie. Do usłyszenia! Pa, pa!